Cześć, z tej strony Numizmatyk trzeciej R P. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony emisji monet, które są przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierwszą monetą, jaką zobaczymy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, i już ją zobaczyliśmy, jest banknot o nominale dwudziestu złotych. Jest to kontynuacja serii Polskie banknoty obiegowe. Nominał tej monety to dwadzieścia złotych. Moneta wykonana jest z całości ze złota o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli czystego złota. Wymiary tej monety to pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć milimetrów, masa trzydzieści jeden i jedna dziesiąta, czyli jedna uncja i szacowana wielkość to jest półtora tysiąca sztuk. Stempel lustrzany. I tą monetę już zobaczyliśmy dwudziestego trzeciego stycznia. Kolejną monetą, jaka będzie, jest to moneta Major Henryk Dobrzański, Hubal. Jest to temat indywidualny. Jest to moneta dziesięciozłotowa z czystego srebra o masie jednej uncji. Nakład przewidywany dziesięć tysięcy sztuk. Moneta będzie się charakteryzować tym, że będzie mieć wysoki relief. Tą monetę będzie można kupić trzynastego lutego. Kolejną monetą w lutym jest moneta poświęcona pamięci rodziny Ulmów. Jest to temat indywidualny. Moneta ta będzie o nominale pięćdziesięciozłotowym, wykonana w całości z czystego srebra o masie dwóch uncji. Przewidywany nakład pięć tysięcy sztuk i ta moneta dodatkowo będzie oksydowana oraz będzie posiadała bursztyn. Planowany termin wprowadzenia tej monety do obiegu to dwudziestego drugiego luty. W lutym to jeszcze nie koniec, ponieważ dwudziestego siódmego lutego będzie kolejna moneta Zygmunt Szendzielarz, Łupaszka, i to będzie moneta kontynuacja serii Wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni i ta moneta będzie mieć zachowane wszystkie parametry charakterystyczne dla tej serii, czyli dziesięciozłotówka o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć srebro, czternaście i czternaście setnych grama. Przewidywany właśnie dziesięć tysięcy sztuk wielkość emisji i dwudziestego siódmego lutego. Następną monetą będzie dwudziesta piąta rocznica wstąpienia Polski do NATO. Jest to temat indywidualny i ta moneta będzie dziesięciozłotowa ze srebra o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć i czternaście i czternaście setnych grama i szacowana wielkość emisji dziesięć tysięcy sztuk i ona będzie siódmego marca.
Następną monetą będzie setna rocznica utworzenia Banku Polskiego S A i to będzie temat indywidualny. Nominał tej monety to dziesięć złotych ze srebra, ale próba będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To będzie czyste srebro i waga jedna uncja, czyli trzydzieści jeden i jedna dziesiąta. Przewidywana wielkość emisji dziesięć tysięcy sztuk i ona będzie również z wysokim reliefem, tak jak praktycznie chyba wszystkie monety jednouncjowe ze srebra. Tę monetę będzie można kupić jedenastego kwietnia. Następną monetą, siódmą już, będzie setna rocznica wprowadzenia złotego do obiegu i tutaj niespodzianka, ponieważ ta moneta będzie o nominale jednozłotowym. Będzie wykonana ona ze srebra, czystego srebra i moneta będzie kwadratem czterdzieści na czterdzieści milimetrów. Masa tej monety to dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem setnych grama, to jest masa dwudziestu złotówek. Szkoda, że tutaj nie dali jednej uncji, by bardzo pasowało do tego, do tej monety. No ale zdecydowali się na taki krok. Szacowana wielkość emisji to dziesięć tysięcy sztuk i będzie selektywne złocenie na tej monecie. Także jestem bardzo też ciekaw, jak ona będzie wyglądała. Mam nadzieję, że na rewersie nie będzie znowu po prostu jedna złotówka zrobiona. Będzie przedstawiać jedną złotówkę. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że coś innego wymyślą. Zobaczymy. Planowany termin emisji tej monety to dwudziestego piątego kwietnia. Kolejną monetą to będzie temat indywidualny, dwieście trzydziesta rocznica insurekcji kościuszkowskiej. I ta moneta będzie o nominale stu złotych i ona będzie ze złota o próbie dziewięćset. I parametry bardzo charakterystyczne, praktycznie takie same jak, dla, jak do tej pory dla monet złotych o nominale stu złotych. I tą monetę będzie można kupić czternastego maja. Również czternastego maja, również temat indywidualny, dokładnie ten sam. Będzie wypuszczona moneta ze srebra o nominale pięćdziesięciozłotowym i ta będzie też charakterystyczna, miała parametry dla wszystkich pięćdziesięciozłotówek, czyli czyste srebro dwuuncjowe, z tym, że wymiary będzie trzydzieści dwa na pięćdziesiąt milimetrów, czyli będzie prostokąt. I szacowana wielkość emisji sześć tysięcy sztuk. No i oczywiście moneta ta będzie mieć wysoki relief, tak jak mówię, też czternastego maja. W maju to nie koniec, bo jeszcze będą dwie pozycje. Jedną z nich to jest Opactwo Benedyktynów w Tyńcu i to jest pięciozłotówka od serii Odkryj Polskę z brązalem, miedzionikiel brązal. Wielkość emisji to jest jeden milion, czyli bez zmian i wszystkie parametry pozostałe również charakterystyczne dla pięciozłotówki. I to będzie dwudziestego drugiego maja.
dwudziestego ósmego maja będzie Polska Wolna i Suwerenna i to jest kontynuacja serii W Polskę Wierzę. To będzie moneta o nominale dziesięciozłotowym ze srebra o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć, czternaście czternaście setnych grama, jeśli chodzi o masę, i dziesięć tysięcy sztuk. Będzie ona miała druk U V. Kolejną monetą, dwunastą, będzie słowacka mniejszość narodowa w Polsce. To jest temat indywidualny i ta moneta będzie wykonana z całości z czystego srebra, ale masa będzie czternaście i czternaście setnych grama. Czyli tutaj jest dziesięciozłotówka, parametry wszystkie, jeżeli chodzi o wielkość, nominał, stop i masę charakterystyczne dla dziesięciozłotówek, z tym, że próba czysta. I ogólnie w, w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, wiele wprowadzono, wprowadzą dziesięciozłotówek, które będą wykonane ze srebra, będą mieć parametry charakterystyczne dla dziesięciozłotówek, ale będą o próbie najwyższej, czyli czyste srebro. Nie tak do tej pory dziewięćset dwadzieścia pięć. Nie wiem, może to będzie jakiś standard i pomału będą zawsze już robić z czystego srebra. Mam nadzieję, że tak będzie. Fajnie by też było, żeby masę tej monety zwiększyli przynajmniej do pół uncji. No ale niestety jeszcze, jeszcze za wcześnie. I ta moneta będzie dwunastego czerwca. Następną monetą będzie osiemdziesiąta rocznica operacji Armii Krajowej, Ostra Brama. Będzie to temat indywidualny i właśnie będzie powtórka z tego, co przed chwilką mówiłem, czyli wszystkie parametry charakterystyczne dla dziesięciu złotówek, z tym, że moneta będzie wykonana z czystego srebra. Moneta ta będzie dwudziestego piątego czerwca. Kolejną monetą będzie sto sześćdziesiąta rocznica śmierci Romualda Traugutta i to będzie temat indywidualny. Z tej okazji będą dwie monety. Jedna będzie o nominale dwieście złotych, która będzie w całości ze złota i parametry charakterystyczne dwa, dla dwustu złotówek ze złota. I to będzie dwudziestego trzeciego lipca i również dwudziestego trzeciego lipca z tej samej okazji będzie dziesięciozłotówka o próbie czystego, czyste srebro, ale masa jedna uncja. Kolejna moneta jednouncjowa z wysokim reliefem. Następnie po tych monetach będzie banknot. I to będzie w tym roku banknot osiemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego i to będzie nominał dwudziestozłotowy, czyli najbardziej popularny jak to na razie do tej pory dla, mon-, dla banknotów, jakie zostały wypuszczone. Szacowana wielkość emisji osiemdziesiąt tysięcy sztuk.
Niestety nie pokusili się o zmniejszenie emisji. Dziwię się troszkę ze względu na to, że mogliby zauważyć, że banknoty ostatnie, które wychodzą z tak wysoką wielkością emisyjną, po prostu zostają im na magazynie i nikt tego nie kupuje. I prawdopodobnie tym razem będzie to samo. Prawdopodobnie ludzie tylko kupią, żeby mieć kontynuację, ale nic poza tym nie będą więcej kupować. Banknot będzie wypuszczony dwudziestego szóstego lipca. Kolejną monetą będzie grosz z miedzi krajowej Stanisława Augusta i to jest moneta serii Historia monety polskiej, której już od jakiegoś dłuższego czasu nie było. I to będzie dwudziestozłotówka, parametry wszystkie charakterystyczne dla dwudziestozłotówek i będzie selektywne platerowanie. Tą monetę zobaczymy siódmego sierpnia. Kolejną monetą będzie pamięć więźniów warszawskiego Pawiaka i to jest temat indywidualny. I to będzie moneta dziesięciozłotowa z tym, że wszystkie parametry charakterystyczne, ale kolejna moneta, która będzie wykonana z czystego srebra i będzie mieć selektywne złocenie. Jestem ciekaw tej monety w ogóle, jak będzie wyglądać. Jeżeli będzie dość ładna, to planuję, będę, będę planował ją kupić. Planowany termin wejścia do obiegu to jest dwudziestego pierwszego sierpnia. Kolejną monetą będzie temat indywidualny i to będzie ofiarą obozu koncentracyjnego Stutthof i to jest moneta również dziesięciozłotowa z, z wszystkimi parametrami dziesięciozłotówki, z tym, że właśnie kolejny raz czyste srebro. Znowu próba najwyższa. Ta moneta będzie dwudziestego siódmego sierpnia. Kolejną monetą, również temat indywidualny, jest stulecie Korpusu Ochrony Pogranicza i znowu mamy ten sam przypadek, czyli znowu dziesięciozłotówka, wszystkie parametry charakterystyczne dla dziesięciozłotówek, ale czyste srebro. Więc może w końcu rzeczywiście będą wprowadzać wszystkie monety już z czystego srebra. Tą monetę zobaczymy dziesiątego września i ona dodatkowo będzie mieć druk U V. Kolejną monetą będzie moneta z serii Polskie Termopile i będzie Głogów. I to będzie dwudziestozłotówka. Jeżeli chodzi tutaj o parametry, to są wszystkie charakterystyczne dla dwudziestozłotówek. dziesięć tysięcy sztuk przewidywany nakład i ją zobaczymy siedemnastego października.
Kolejną monetą będzie kolejna druga moneta serii Odkryj Polskę. Druga moneta oczywiście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i to będzie zamek w Łańcucie, to będzie pięciozłotówka. Parametry charakterystyczne dla całej tej serii pięciozłotówek i to będzie siódmego listopada. czternastego listopada natomiast będzie kontynuacja serii Wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni i będzie Henryk Flame, czyli Bartek. I to będzie charakter, moneta będzie nie odbiegać w żaden sposób od całej serii. czternastego listopada dodatkowo będzie jeszcze jedna moneta Wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni. Tym razem będzie to ksiądz Władysław Gurgacz. I oczywiście moneta również zachowuje się tak samo jak cała seria monet Wyklęci przez komunistów. Jeżeli chodzi o, o monety, jakie jest plan emisyjny, to wszystko. A jeżeli chodzi o podział, to w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, jeżeli chodzi o serię, będziemy mieć piętnaście monet tematu indywidualnego, dwie sztuki monet z serii Odkryj Polskę, jedną monetę z serii Polskie Banknoty Obiegowe, jedną monetę z serii Polskie Termopile, jedną monetę z historii monety polskiej, jedną monetę z serii Polskie Wieże oraz trzy sztuki Wyklęci przez komunistów żołnierze niezłomni. To jest też troszkę lekka zmiana, ze względu na to, że do tej pory wychodziły po dwie sztuki rocznie. Jeżeli chodzi o nominały, to tutaj właśnie będzie coś, co do tej pory raz tylko się wydarzyło, jeśli dobrze pamiętam, czyli będzie moneta o nominale jednozłotowym i to będzie jedna sztuka, dwie monety o nominale pięciozłotowym, trzynaście monet dziesięciozłotowych, cztery monety dwudziestozłotowe, dwie sztuki monet pięćdziesięciozłotowych oraz jedna moneta stuzłotowa, jedna moneta dwustuzłotowa. Jeżeli chodzi o stopy, to z brązalu i miedzioniklu będą dwie sztuki, to są te oczywiście pięciozłotówki. Jeżeli chodzi o srebro, to tutaj bardzo dobrze to widać w tej tabeli, że monety z, z próbą srebra dziewięćset dwadzieścia pięć to siedem sztuk, a jeżeli chodzi o czyste srebro, to w tym roku będzie aż jedenaście monet z czystego srebra. Jeżeli chodzi o złoto, to będą dużo monet ze złota nie ma, są w sumie trzy będą, z czego dwie monety będą o próbie dziewięćset, a tylko jedna moneta będzie z czystego złota.
Jeżeli chodzi o stemple, to będzie dominacja jak co roku monet lustrzanych i to będzie w tym roku dwadzieścia sztuk, a zwykłym będą trzy sztuki. Jeżeli chodzi o moje typy na ten rok, to pierwszą monetą będzie major Henryk Dobrzański, Hubal, który trzynastego lutego, czy już jakby nie patrząc za niedługo. Tą monetę dlatego tutaj dam jako mój typ, ze względu na to, że to jest moneta z czystego srebra, jednouncjowa, wysoki relief. Ja osobiście te monety bardzo lubię, lubię je zbierać. Masą bardzo fajne, przypominają troszkę monety właśnie bulionowe. Czyste srebro to jest bardzo dużo na plus. Także ja na pewno tą monetę będę chciał mieć w swojej kolekcji, żeby kontynuować ten zbiór tych monet jednouncjowych, srebrnych i wysoki relief, zawsze te monety ładnie się prezentują. Kolejną monetą i w mojej osobistej, moim prywatnym zdaniem jest to najlepsza pozycja z całych wszystkich monet, jakie będą w tym roku. Jest to Pamięć rodziny Ulmów. Jest to moneta pięćdziesięciozłotowa, czyste srebro, dwie uncje, niski nakład, jakby nie patrząc, pięć tysięcy sztuk, oksydowana, co robi bardzo duże wrażenie na monecie i dodatkowo bursztyn. Ogólnie monety z bursztynem są rzadsze, bardzo nie wychodzą dość często i zawsze przeważnie są bardzo popularne i ogólnie później dość szybko, że tak powiem, zwiększają swoją wartość w stosunku do ceny emisyjnej. Jestem ciekaw w ogóle, jaką cenę emisyjną dadzą, czy będą, będzie to więcej niż tysiąc złotych, czy, czy może dziewięćset pięćdziesiąt utrzymają. Zobaczymy. Tak jak mówię, w mojej ocenie, moim prywatnym zdaniem jest to najlepsza pozycja z wszystkich monet, jakie będą wychodziły w tym roku. Kolejną monetą jest to setna rocznica utworzenia Banku Polskiego. Podobnie jak pozycja pierwsza, ze względu na to, że jest to czyste srebro, jedna uncja, wysoki relief. Nie będę się tu powtarzał, jest tak dokładnie tak samo jak pierwsza pozycja. Jeżeli chodzi o kolejną, jest to setna rocznica wprowadzenia złotego do obiegu i tutaj tą monetę e, dlatego wskazałem ze względu na nominał.
Ja osobiście jeszcze, no nie licząc oczywiście monet obiegowych, ale jeżeli chodzi o monety kolekcjonerskie, to o tym nominale monety nie mam. Także będzie to fajna gratka dla, dla, dla mnie jako kolekcjonera. Myślę, że nie tylko dla mnie. Na plus na pewno jest to, że to jest właśnie moneta z czystego srebra. Minusem, tak jak już wspomniałem wcześniej, w mojej ocenie jest to, że masa jest tylko dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem setnych grama, czyli charakterystyczne dla dwudziestu złotówek. Tu mogli naprawdę się pokusić, żeby dać przynajmniej jedną uncję. I naprawdę byłoby wtedy idealnie. Selektywne złocenie. Te monety pozłacane selektywnie zawsze są, znaczy, że zawsze, no w mojej ocenie zawsze są bardzo ładne i zawsze trochę wyróżniają się na tle innych monet ze srebra. Kolejną monetą jest to moneta dwieście trzydziesta rocznica insurekcji kościuszkowskiej i to jest moneta pięćdziesięciozłotowa. Ja osobiście te pięćdziesięciozłotówki, które zostały wypuszczone, zaczynając od zaślubin z Bałtykiem, zbieram. Są bardzo ładne, prezentują się naprawdę super w kolekcji. To jest dwa uncje srebra, to naprawdę czuć. Tutaj w tym przypadku jest to prostokąt trzydzieści dwa na pięćdziesiąt milimetrów. Jestem ciekaw, jak ona będzie wyglądała. Wysoki relief. Zobaczymy. I ostatnie cztery pozycje. Jest to, tutaj wyróżniłem ją, tą pierwszą monetę, tą słowacka mniejszość narodowa w Polsce. To jako przykład. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że zwróciłem na tą monetę uwagę tylko ze względu na próbę. I zastanawiam się jeszcze, czy kupować pozostałe monety z czystego i z czystej próby, czy nie. Jeszcze nie mam wyrobionego zdania na ten temat. Zaznaczę tu tylko jedną pozycję, nie wypisywałem wszystkich, bo jest ich trochę więcej. Ale na pewno zasługuje to na zwrócenie uwagi ze względu właśnie na tą próbę. Kolejną monetą jest to sto sześćdziesiąta rocznica śmierci Romualda Traugutta i to jest moneta podobnie jak dwie poprzednie pozycje na poprzednim slajdzie, czyli po prostu moneta jednouncjowa z czystego srebra, jak zawsze na plus dla mnie. Kolejną pozycją, jak już troszkę wcześniej wspomniałem, <clears throat> jest banknot. Ja ten banknot kupię ze względu wyłącznie dlatego, żeby kontynuować serię banknotów i mieć całą serię wszystkich, które wyszły.
Nie planuję kupować jakiejś większej ilości. Maksymalnie może trzy. Tak jak przeważnie kupuję, żeby w razie czego mieć jeszcze dwa. Ale tak jak mówię, te banknoty nie będzie jakoś trudno pewnie kupić. Bez problemu będzie można je kupić na sklepie Kolekcjoner i pewnie jeszcze po emisji również będzie można je kupić. Także na spokojnie, bez szaleństwa akurat w tym roku. E, ostatnią pozycją, która tutaj wskoczyła jako moje typy, jest to grosz z miedzi krajowej Stanisława Augusta z serii Historia Monety Polskiej. E, selektywne platerowanie tu występuje i tą monetę dlatego tu wskazałem ze względu na serię. W mojej opinii ta seria cieszy się dość dobrą popularnością. Ludzie sobie chwalą tą serię. Monety z tej serii wyglądają bardzo dobrze, bardzo ładnie. Jedyny minus tej serii jest to, że zaczęli od pięciu złotówki, jeżeli chodzi o nominał, później przeszli na dziesięciozłotówkę, a skończyli na dwudziestu złotówkach. I to tak w mojej ocenie prywatnie troszkę tak jest na minus tej serii, ale ogólnie seria jest bardzo fajna. I to wszystko w tym odcinku. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie. Dajcie proszę znać, co sądzicie o moich typach, czy macie jakieś swoje typy. Podzielcie się swoimi zdaniami, swoim zdaniem, co sądzicie o, o tegorocznej emisji monet i co jest według Was najbardziej ciekawe. A w chwili obecnej bardzo dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.